Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mówię Goro McIntyre przy mikrofonie. Dzięki wielkie Jorkin za ciekawe przywitanie, ale nie będę go używał w moich materiałach. Poza tym możecie pisać w komentarzu, jakie byście chcieli przywitanie. To ja się postaram się powiedzieć w następnym odcinku na przykład. I zobaczymy, jak to wyjdzie, bo uważam, że siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mówi Goro McIntyre to jest trochę stare, a my chcemy się rozwijać, a nie stać w miejscu. No i dobra, no i w tym odcinku zamierzam z wami pogadać o jednej ważnej kwestii. O tym, dlaczego miałem przerwę na kanale. Z pewnością wiele osób wie dlaczego, ale wolę powiedzieć osobom, które nie wiedzą, dlaczego miałem tę przerwę. No i dobra, zaczynamy. No i w pewnym momencie streama coś się stało z moim mikrofonem i był straszny przester, jakbym mówił w czwartej gęstości. No i sobie myślę, pewnie nic złego, nagram sobie odcinek. No i dobra, nagrywam odcinek, patrzę, a tu przesterowany mi nagle dwa razy głośniej wyszedł niż normalnie. No to patrzę, coś się z mikrofonem dzieje. No i dobra. No i naprawiam ten mikrofon, patrzę, coś z tym kablem jest nie tak, wyprostowałem go, no i dalej był ten podwójny. Rzuciłem słuchawkami ze złości. No i nie grałem Margonem 2 dni ze względu na to, że przygotowywałem się do testów. No i dobra, ale to nieważne. No i sobie no i zacząłem grać w tą grę. Po tym dniu 2, nie wiem dokładnie, ile miałem tą przerwę. No i dobra, no i zaproponował mi znajomy, żebyśmy pogadali na Discordzie. No to ja powiedziałem, nie, nie mogę, bo mi się słuchawki chyba zepsuły. Powiedział, żebyśmy przetestowali te słuchawki. No dobra, poszliśmy na tego Discorda. Patrzę, słychać wszystko normalnie, jest fajnie. Powiedział, że normalnie mi mikro działa, że mogło się coś na przykład zwiesić, zlagować. Nie wiem, możliwe. Ja tam się nie znam za bardzo. No i dobra, no i gadaliśmy tak i ani razu mi się mikrofon nie zaciął. Ani nie było żadnego przesteru. No i dobra, postanowiłem nagrać właśnie ten odcinek i między innymi dlatego ten odcinek jest teraz. Jeśli go wstawię, to oznacza, że wszystko z głosem było fajnie, super duper. No i zobaczymy, jak to było. Jak teraz widzicie, aktualnie expię ten zorze. I powiem wam, że tutaj będę chciał dobić 120 level. Ze względu na to, że nie wiem, dużo ludzi ogólnie polecało mi na tym serwerze zagrać, a na 120 levelu byśmy sobie miłki pobili, a może legenda by spadła, albo heroik, nie wiem, zobaczylibyśmy. Na razie też tak mało expię na tym świecie, bo na razie się skupiam na hutenie, aby zdobyć ten 140 level. Bo będzie fajny odcinek, w którym zużyję sobie 12 bułk na Margo Mini. Zobaczymy, ile doświadczenia mi poleci na 140 levelu. Jeszcze brakuje mi dwóch heroików, zbroi i butów. Tak, nadal ich nie kupiłem. I przepraszam, że powiedziałem tarczę w ostatnim odcinku, a miałem ją. No ale dobra, nieważne.
No i dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy, gramy dalej. Moje pierwsze testy zaczynają się 21. No i o kurde, przelogował mnie coś, nie wiem dlaczego. Internetem jest wszystko w porządku z tego, co widzę. No i dobra, moje testy zaczynają się 21. Tak po 21 będę już normalnie aktywnie nagrywał te odcinki. No i w sprawie tych odcinków właśnie. W sobotę zrobimy sobie mini maraton. Kurde, odłączył się. No, w sobotę pojawi się mini maraton, <clears throat> w którym co 5 lajków będę wstawiał nowy odcinek na kanale, aby nadgonić ten stracony czas. Czyli jakieś takie 5 łapek w górę i wrzucam kolejny odcinek, 10 łapek w górę, albo 5, 6, 7. Zobaczymy za jedną łapkę w górę, na przykład nowy odcinek będzie wlatywał. Zobaczymy jeszcze. Nie wiem, albo godziny, nie wiem. Możecie napisać komentarze, jak chcecie. Fajnie by było, bo cieszę się, jak udzielacie się na tym kanale. Dzięki temu mnie wspieracie, dzięki temu też również mój kanał idzie w górę, dzięki temu więcej możecie na tych streamach albo na odcinkach robić. No i dobra, nieważne, no i lecimy z koksem. Na tej zorzy 120 level, na Hutenie 140 i będzie ciekawy, ciekawy odcinek na pewno. Na dodatek za niedługo na kanale wlatuje nowa seria, w której będę wam pokazywał fajne sposoby do zarabiania w Margonem, o których pewnie wiecie. No i będę je pokazywał wam na przykład grając na Fobosie. No i nie wiem, chcielibyście, żebym pokazywał wam na Fobosie czy na jakimś innym świecie? Założyłbym postać i bym mógł tam grać. Nie wiem, chyba raczej Phobos, bo teraz Phobos jest tym nowym serwerem i można sobie nieźle na nim pozarabiać i wam pokazać sposoby do zarobku. Mam nadzieję, że jeszcze będą działać, bo kiedyś wrzuciłem odcinek i tam w pewnym momencie nagle jakiś gościu stał i wystawiał te itemy, na których zarabiałem po 10k, przez co mi to trochę tam zepsuło rynek. No ale dobra, zobaczymy co i jak. No i nie wiem. Na pewno będzie seria raz na tydzień się pojawiała z tym zarabianiem. Nie wiem, na przykład w poniedziałki. Nie wiem, to jeszcze sobie zdecyduję i was poinformuję w następnym materiale, czyli Margonemski Vlog 4. No i powiem wam, że kanał będzie się niesamowicie rozwijał. Też również was zapraszam na streama, który odbędzie się w ten piątek, czyli jutro, jak to teraz nagrywam, bo teraz mamy czwartek, 16 maja. No i zapraszam was na jutrzejszego streama i mam nadzieję, że uda nam się pobić rekord widzów na live i będzie nas więcej niż 19. Tak, 19 to jest rekord tego kanału, bo na głównym miałem ze 100 parę kiedyś, bo rajda dostałem.
No i dobra, nieważne. No i mam nadzieję, że pobijemy rekord osób na streamie, bo 19 to jest oczywiście nasz rekord. Możliwe, że stream będzie tak o 18. Tak, o 18 będzie stream 17 maja o godzinie 18 czasu polskiego. Czasu polskiego będzie ten. No i mam nadzieję, że wpadniecie, posiedzicie chwilę, pośmiejemy się, że będzie bez żadnej spiny, że wszyscy normalnie będziemy gadać. To się ciebie tyczy, pan Marek. Pozdrawiam bardzo serdecznie. No dobra, no i widzimy, że wszystko jest cacy teraz. Dobiję ten 33 level na odcinku. I co mogę powiedzieć? Widzimy się jutro w następnym odcinku. Więc pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo serdecznie Jorkinowi, którym robi miniaturki. Znaczy ja robię miniaturki, on mi robił baner i awatar na YouTubie. Mi się bardzo podoba. Możecie mu tam słupka zostać. Dziękuję Rianie też za wsparcie na grupie na fejsie. Dziękuję Viperowi. Dziękuję Mr. Mekosiowi nawet, który też jest w miarę aktywny na mojej grupie na Facebooku. Tak, Mekoś, ciebie też pozdrawiam. Pozdrawiam Lozarencio, mojego klanowicza. Pozdrawiam również Rokiego, który ogarnął się, już nie wyzywa ludzi od psów. Nie wiem, kogo jeszcze tam mogę pozdrowić. Nie wiem, zobaczymy. Może zrobię kiedyś odcinek, w którym będę pozdrawiał wszystkich widzów, którzy zostawili mi suba. Haha. Śmiesznie by było. I nie musicie mi tego w komentarzu pisać, żebym to zrobił, bo ja sobie sam zdecyduję. Bo ja mam coś takiego, że często mówię, że o, napiszcie w komentarzu, bo nie mogę się zdecydować. Muszę być osobą bardziej zdecydowaną i wiedzieć, czego chcę, co ja chcę. No i dlatego ja zdecyduję sobie, czy będę chciał to robić, czy nie. <coughs> Te pozdrowienia, przepraszam. No i dobra, no i jednak w sumie nie będę was męczył, nie będę wam truł, bo wiem, że chcecie sobie posiedzieć z rodziną, ze znajomymi na dworze, a nie oglądać mój odcinek, więc ten odcinek ma już 8 minut. No i mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie łapkę w górę, na subskrypcję nie liczę. Trzymajcie się oraz życzę miłego dnia. Mówił Goro McIntyre.